Mówiąc o diagnostyce, o którą Pan zapytał, to od razu sprecyzuję, że chodzi mi o diagnostykę patomorfologiczną i tutaj się czuję kompetentna, żeby na ten temat powiedzieć, jako że jestem patomorfologiem. No cóż, chciałabym tylko powiedzieć, że ta diagnostyka może nie tyle, że nie jest optymalna. Ona czasami po prostu bywa trudna, dlatego że wynika to z różnych punktów, z różnych elementów. Po pierwsze, wynika to z faktu, że mamy zbyt małą liczbę patomorfologów, to jest pierwsza rzecz. I w związku z tym wpływa to na fakt, że dosyć długo oczekuje się na wynik badania patomorfologicznego, bo tak naprawdę na standardowy wynik badania patomorfologicznego materiału tkankowego, biopsyjnego powinniśmy czekać około 5 dni roboczych. Jeżeli przypadek jest bardziej skomplikowany, wymaga badań dodatkowych diagnostycznych, ten czas może się wydłużyć do kilku dni, 7, powiedzmy 8 dni. Natomiast niestety w warunkach polskich oczekuje się na wynik badania czasami 2, 3 i 4 tygodnie, co jest oczywiście kuriozalne. Nie mówię już o materiale, który jest materiałem pooperacyjnym, który wymaga bardzo specyficznego opracowania i tam również to oczekiwanie na wynik badania histopatologicznego bywa bardzo, bardzo długie. Ale poza tym brakiem patomorfologów, co niewątpliwie wpływa na wydłużenie czasu oczekiwania na wynik badania patomorfologicznego, ta diagnostyka również jest nieoptymalna z tego względu, że w wielu przypadkach, gdzie nie ma zakładów patomorfologii, niestety materiał jest pobierany w szpitalu i przesyłany do zakładu patomorfologii, z którym jest zakontraktowane badanie, na przykład raz czy dwa razy w tygodniu. W związku z tym automatycznie powoduje to znowu wydłużenie czasu oczekiwania na wynik. Nie mówiąc już o tym, że w tej chwili bardzo zwracamy uwagę na to, żeby jakość materiału pobieranego od pacjenta, materiału tkankowego, była jakościowo bardzo dobra, dlatego że przekłada się potem to na wyniki badania patomorfologicznego, jak również na wyniki badań molekularnych, które jak wiemy w tej chwili są niezwykle ważne dla nie tylko ustalenia rozpoznania, ale przede wszystkim dla podjęcia leczenia. W związku z tym, jeżeli jakość tego materiału jest nieodpowiednia, to w efekcie może skutkować to niezbyt dobrym rozpoznaniem albo nie do końca prawidłowym i nie dlatego, że ktoś postawił złe rozpoznanie, tylko dlatego, że właśnie z powodu jakości materiału nie można było sprecyzować rozpoznania, czy nie można było wykonać badań dodatkowych, czy nie można było przeprowadzić diagnostyki molekularnej. Ta diagnostyka też, także to jest jeden z istotnych punktów, który się przekłada na jakość diagnostyki patomorfologicznej. Poza tym również z przyczyn oszczędnościowych, czasami trudno nawet powiedzieć, że wynikające ze złej woli, Może jednak z takich metod diagnostycznych, jakie obowiązywały jeszcze kilka lat temu, nie doprecyzowuje się pewnych badań, na przykład u pacjentów z rakiem płuca, gdzie jest konieczne na przykład stwierdzenie, czy pacjent nie tylko, że ma raka, ale określenie również typu i podtypu raka. Ten podtyp raka się w tej chwili okazał niezwykle ważny. Dlaczego? Dlatego, że kwalifikuje pacjenta do odpowiednich badań predykcyjnych i do odpowiedniego leczenia. W związku z tym, że zakłady patomorfologii nie są dobrze finansowane, no niestety wiąże się to z pewnego rodzaju oszczędnościami, z zaniechaniem wykonania badań diagnostycznych immunohistochemicznych i automatycznie przekłada się to na nie do końca pełne, sprecyzowane onkologicznie rozpoznanie. Ta sytuacja, muszę powiedzieć, że jednak, żeby powiedzieć, zakończyć optymistycznie, się zmienia. Dlaczego? Dlatego, że zostały rzeczywiście wprowadzone 2 lata temu standardy patomorfologiczne, w których zostały wyraźnie opracowane zasady postępowania z materiałem onkologicznym i nie tylko onkologicznym, jak również w tej chwili zakończyły się również prace dotyczące stworzenia standardów akredytacyjnych dla zakładów patomorfologii. I stworzenie tych standardów akredytacyjnych dla zakładów patomorfologii również jest bardzo ważne, dlatego że skutkuje tym, że zakłady patomorfologii mogą domagać się lepszego dofinansowania, po to właśnie, żeby wystąpić o tą akredytację, a otrzymanie akredytacji w przyszłości ma skutkować jednak dofinansowaniem i finansowaniem badań patomorfologicznych, co myślę, że oczywiście przełoży się na jakość diagnostyki patomorfologicznej, która, wrócę do początku, jest kluczowa dla pacjentów onkologicznych, bo nikt nie podejmie leczenia onkologicznego, jeżeli nie ma czarno na białym informacji, tak, jest nowotwór i może mieć nowotwór złośliwy, mówimy jaki i zaczynamy leczenie.